Siemanko, witajcie na kanale FanCity, z tej strony Szymon i zapraszam na kolejny odcinek z gry Cities Skylines. W dzisiejszym odcinku rozbudujemy e, nasze miasto, naszą strefę mieszkalną, ponieważ mamy straszne, strasznie duże zapotrzebowanie na, na tą strefę, więc sobie ją rozbudujemy może gdzieś tutaj w tych rejonach albo e, na prawo. I pobrałem sobie trochę modów. Pobrałem sobie między innymi dwa nowe wysypiska, znaczy centra recyklingu. Takie oraz takie. Na pewno je dobrze znacie, więc nie będę wam ich tutaj budować. Mam też moda mm, tego.
Bardzo fajnie.
I mam chyba jeszcze tutaj w ściekach tutaj budynek do ścieków, tak żeby nie było tego tutaj, tej rury, więc to sobie też również wybudujemy. Myślę, że w tym miejscu będzie dobry pomysł, żeby to, żeby to stało. Podłączymy sobie tutaj rurą. Tego będziemy mogli o, usunąć. Również ten drut. Nie to, przepraszam. I ścieki mamy załatwione. Widzę, że tutaj jakiś pan nie ma ścieków. A, znaczy wody. No to ani, ani, ani tego, ani tego, więc trzeba było podłączyć. Tutaj sobie tą, usuniemy sobie tą rurę, żeby za nią nie płacić, bo po co? Okej, tutaj widzę, że jakiś lekki zator, no ale to nic. Okej, tutaj jeszcze gdzieś chyba wody nie było, tak mi się wydaje. Woda starczy na długi, na długi okres, także super. Mm, dobra, więc zajmijmy się może rozbudową. Myślę, że w tym miejscu mogą być również jakieś domy mieszkalne. Tu chyba nie, bo już hałas. A tutaj nie, bo, bo zanieczyszczenie, więc tutaj mogą być mm, strefy handlowe, tutaj mieszkalne, a tutaj zrobimy sobie jakiś może park yy, albo coś z tego. Gdzieś tutaj była mm, statua przemysłu. O. Ach, kurde, nie zmieści się. A tu by bardzo fajnie pasowała, bo tu mamy akurat przemysł. Statua dobrobytu. O, ona się zmieści. Mamy w mieście dobrobyt. Zarabiamy. Znaczy teraz już pewnie nie, jak postawiłem ten budynek.
Ale będziemy niedługo zarabiać, także będzie, będzie dobrze. E, dam sobie tutaj taką ścieżeczkę, taką dróżkę tutaj, żeby było lepsze dojście. W sumie tutaj też, czemu nie? Okej. Bym trochę wziął tutaj tym mowitem, no może nie tak, ale jakoś tak trochę bliżej jednak. O, dobra. Także tutaj mamy załatwione. Póki co na razie chcą budować się jedynie strefy mieszkalne, więc to musimy tutaj załatwić. O, tutaj w tych, w tych miejscach niech, niech mają. Yy, tutaj przy tej drodze, tej ulicy to może jakieś sklepy. Później niech się budują. Yy, tutaj jeszcze bym ogarnął jakieś drogi w, tutaj w tym, bo tak pusto trochę, więc... A tutaj niech będą takie, niech będą z miejscami parkingowymi. O, i jeszcze właśnie a propos miejsc parkingowych, również pobrałem sobie tutaj parkingi. One są w parkach. Tutaj mamy parkingi od Avalkiza. Także będzie można tutaj sobie gdzieś tam postawić w fajnych miejscach. Także też fajnie. I tutaj akurat w tym miejscu taka jeszcze droga będzie o... I tak to będzie tutaj wyglądać. I możemy tutaj zrobić strefy e, mieszkalne. Tutaj właśnie chciałem, żeby był tylko handel. Także może tego tutaj nie będzie jednak. I tu będą wszędzie strefy mieszkalne jednak. O. Jednak, jednak, jednak. No, więc tak to będzie tutaj w tym miejscu. E, to też bym ogarnął, żeby tego nie było. Mm, a co bym, gdybym to wyłączył? Jakby to wpłynęło na wodę? Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Tamten jeden budynek, e, który wybudowałem, elegancko wystarczy. Ten tutaj. On elegancko sobie działa, więc możemy sobie to pousuwać i porobić tutaj e, normalne drogi w ten sposób. E, I mogą być tutaj e, strefy mieszkalne. Tutaj widzę, że takie trochę góry, doliny. Ale to mógłbym wyrównać. To bym mógł wyrównać. Akurat. Okej.
Ten dom widzę. Trzeba będzie go usunąć. Nie, niech się teraz wybuduje na, na równym terenie, a nie tak krzywo. Mm. No i dobra, więc tak to wygląda i tutaj mogą być teraz strefy e, mieszkalne. Tutaj. E, nie wiem jak z zanieczyszczeniem w tym miejscu. No, tutaj w tym miejscu już raczej muszą być coś takiego tutaj sobie zrobimy. Muszą być sklepy, bo mamy już zanieczyszczenie w tamtym miejscu. E, o matko, o matko. Zapomniałem. Zapomniałem, że ten budynek, zapomniałem, że on też pompuje wodę. Kurde, zapomniałem, że on nie może być przy e, zanieczyszczeniach. A, remont, szybko remont. Tu. Tu sobie go zrobimy przy tej, przy tej drodze. Dobra. Tutaj sobie go zrobimy. A nie tutaj, ja pierdzielę. Uff. Bo tutaj nie ma zanieczyszczenia, tutaj mamy tylko hałas. Dostęp wody. Wody pitnej osiemdziesiąt siedem procent. Ja. Dobrze, że to zobaczyłem. Że w tą zakładkę w ogóle weszłem. Wszedłem. Szybko, cmentarzysko. No niestety, no kurde, mówię, będzie fajnie. Tu będzie, tu, tu, tu. Tu będzie cmentarz, tu by mi pasował. Się powinno też prąd połączyć. No, super. Także możemy sobie to również usunąć. Bo po co to? Tak samo to sobie możemy usunąć. Po co taki kawał? Nie trzeba. Kurde, no niestety, no, no tak czasem bywa. Ale to się później ogarnie. Z czasem oczywiście. Okej, więc tak to wygląda. Strefy mieszkalne. Tutaj widzę, że jeszcze wody nie ma. Oczywiście zawsze jakiś gościu się znajdzie, który wody nie będzie miał. Masakra. Okej, i możemy tutaj również dać elegancko drogę, znaczy rurę pod drogą. Yy, I tutaj jeszcze tak damy sobie, o, dobra, pięknie, pięknie, pięknie. Mm, I tak, yy, jakbym tutaj zrobił z tą drogą? Ja bym tą drogę, powiem wam, nie wiem dlaczego, ale jakoś puścił tu i tak dookoła miasta, tak tutaj tam, tą drogą pojechać, później gdzieś tu, tu jakiś zrobić dworzec czy coś, kurde, dobry pomysł, dobry, do, dobre.
Tak, tak będzie. Tak, tak będzie, bo tak powiedziałem, to tak będzie. E, gdzieś stąd, tutaj taka droga, myślę. E, gdzieś tak dotąd. Później tutaj kolejna. Okej. E, I tu musimy taki zrobić zakręt. Jakoś tak. I tam sobie pojedziemy z tą drogą. Yy, tutaj pojedziemy sobie, muszę sobie to na chwilę włączyć. Pojedziemy sobie tak. I tak. Okej. Okay. A tutaj musimy teraz sobie, zatrzymamy grę, żeby to dobrze tutaj ogarnąć, te całe kąty wszystkie. Jak to tu tutaj teraz, żeby to dobrze było. Tu mi się nie pokazuje ta linia niestety. Nie wiem czemu. Ale myślę, że tak gdzieś dotąd. Tutaj teraz tak. I tak. Okej, więc powinno być git. Tutaj taka obwodnica, nie wiem, czy to tak, tak można nazwać. Okej, tylko że ona jest trochę krzywa, no to sobie tu zaraz ogarniemy, żeby nie była krzywa. Potrzebuję tego pana i teraz możemy sobie tutaj ogarnąć, jak tutaj tą drogę zrobić. Jedna w sumie może być trochę niżej, druga trochę wyżej, żeby tutaj takiej skarpy nie robić, a z, z drugiej strony tutaj takiego dołu. Yy, także okej, tutaj możemy sobie wyrównać tą drogę
The Brontosaurus. For millennia, these gentle and graceful giants roamed the earth, grazing off the lush vegetation of the time.
do, przypuśćmy, tutaj tego miejsca. Yy, Okej, tutaj sobie trochę to można obniżyć.
Their mere existence transformed the landscape and made a lasting impact on our world. It's that legacy that Dino Oil is proud to continue by using their eons-old dead bone goop to fuel your five-door wagon, making it the oldest form of recycling there is.
Okej, tak samo tutaj. O.
Dino Oil.
No niestety tutaj taka się robi bułka, no ale musi być.
Embrace the power of bones.
Yy, Okej, to tam się może później poprawi to wszystko.
This is Mars Official Radio with another From one of our listeners.
Aż dotąd.
Hey there, Penam. What's up?
Wyrównywujemy sobie do tego miejsca.
You are so cool. Almost as cool as the music you play.
E, a tutaj wszystko
Just kidding. Would you like to meet up sometime? Maybe have a glass of wine and a drink?
wyrównywujemy sobie, przypuśćmy, właśnie do tego miejsca.
I feel that we could talk for... Oh, I feel that we could talk and talk and talk for hours and hours and hours.
Token, token, token.
What do you say? You know how to reach me. It is soon Friday again. You know, date night, Mark. Huh. Oh, uh, well, it's time for another song.
Tutaj takie niestety się buły porobiły. To właśnie nie jest fajne. To musimy to jakoś ogarnąć, żeby było dobrze. Moc pędzla. To jakoś, jakoś, jakoś tak. Rozmiar, moc. Kurde, ta moc to jest taka, taka moc. No teraz dopiero coś tam. Okej, tak, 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 tak. Dobra. Dobra, dobra. Okej. Noż kurde. Ach, te linie pomocnicze są takie pomocnicze, że masakra. Okej. Teraz. No też tak kurde jakoś krzywo. To jakoś tak, tą jedną drogę. Dobra, może to z-, poza odcinkiem, yy, jakoś poprawię, żeby było dobrze. Bo póki co to jest masakra. Tutaj będzie tak droga w tę stronę, yy, a tutaj możemy sobie ją przedłużyć. Póki co myślę, że do tego miejsca. Yy, I tutaj sobie zrobimy zaokrąglenie takie, o, taką nawrotkę.
No i tutaj taka to sobie będzie szła taka właśnie droga, taka, nie wiem, obwodnica, coś takiego naszego miasta. Jeszcze można byłoby jakieś porobić gdzieś tutaj jakieś łączniki, tylko że tu jest właśnie trochę nierówno, nierówno jest tutaj ta, ta, ta cała droga. Jedna jest niżej, druga jest wyżej. A też nie chcę robić tutaj skarpy, tak samo z drugiej strony, więc zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie. Może zrobimy tutaj po prostu taką drogę, jak jest tutaj. W sumie taką obwodnicę, tylko na przykład przypuśćmy taką później. Można byłoby ogarnąć sześć pasów, która zaczynałaby się nawet od tego miejsca już, tutaj jakoś to, tak fajnie to połączyć i tutaj ją pojechać dookoła taką naprawdę obwodnicą, a tutaj czymś, czymś takim. Myślę, że też to będzie spoko wyglądać. Dobra, czas możemy sobie puścić i kupimy sobie tutaj kolejne, kolejne te, przypuśćmy takie dwa. Znów zarabiamy pieniądze, także fajnie. Okej, sobie tutaj powinien ten cmentarz poradzić, będzie dosyć pełny w dosyć krótkim czasie, ponieważ no, trochę nam ludzi poumierało, ale już nowi zjeżdżają, więc jest dobrze. Okej, tutaj sobie bym może takie coś zrobić. Jakbym tutaj takie coś ogarnął, to mógłbym na drugą stronę przejechać z tym wszystkim i, i bym, i bym tam mógł porobić jakieś nowe, nowe dzielnice. Także to sobie będziemy tutaj musieli to niestety poburzyć. Ten piękny zjazd, no niestety. Mój będzie ładniejszy. Pewnie nie, no ale ci. Okej, tutaj trochę tych drzewek. Okej. Okay. No i tutaj będziemy musieli sobie trochę zjechać yy, niżej na powierzchnię. Gdzieś tutaj już. Gdzieś już tutaj sobie będziemy zjeżdżali. O. Tak samo tutaj trochę też, trochę dalej za to. Gdzieś tutaj.
Yy, tutaj sobie to może tak ogarnę, yy, póki co. W tym miejscu. A tutaj sobie dam yy, póki co dotąd i zbudujemy sobie to przy pomocy anarchii, żeby to wszystko dobrze wyszło. Yy. A, krzywo. Ta droga na dole trochę krzywo wychodzi. Może sobie dam, damy ją tak. Teraz. Noż kur... Kurde, krzywo tam na dole tutaj ta, ta droga jest, no. Jak gdyby jej nie było. Aha, to albo będzie równo do, do tej drogi, co jest tutaj na dole, albo do tej, co jest y, na górze, kurde. No musi być tak. Tutaj musimy tą drogę usunąć, tak samo tutaj. Zrobić jakiś taki łagodny zakręt. Tu się połączyło, tu się nie połączyło. Musimy połączyć. Okej. Tutaj cyk. I cyk. A tutaj tak i tak. Dobra. Jeszcze tutaj ten zjazd nieszczęsny. Niestety. Kurde, jaki krzywy, no. A! Dlaczego? No nie, no jakie to krzywe jest. Kurde, jak ja nienawidzę takiego czegoś. Czemu to musiało być takie krzywe? Jak oni to kurde robili? Damy od razu trzy pasy, bo to... Ech. No trudno, no. Trudno się mówi, no i co?
Trochę to skopałem, bo mogłem to dać ym, zjazd na, na, na górze, górą, na tej drodze, a tutaj żeby sobie mogli, bo teraz trochę bez sensu, tutaj sobie jadą górą, zjeżdżają w dół, znowu jadą górą, zjeżdżają w dół, znowu jadą górą. Okej, to sobie poza odcinkiem to zmienię. Póki co niech będzie. No, możemy grę puścić. Sobie jeszcze odbudujemy tą drogę. Tutaj. Pyk. Pyk. I tak będzie. Ok, tutaj też sobie odbudujemy tą drogę dotąd. Damy tutaj te strefy, co usunąłem. Ten tam się niestety zburzy, no ale trudno. Tutaj damy teraz te panele. Yy, nie, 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 no halo, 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 halo. Tyle to ja nie, nie potrzebuję pasów, bez przesady. Dobra, no wiecie, że no dużo ludzi umiera, no ale no, no co niestety, no niestety nic się nie poradzi. Okej. Okay. Tutaj będzie później e, droga, jakaś taka fajna. E, tu sobie może zrobimy to po prostu już nie z autostrady, chociaż autostrada można byłoby tam później puścić. Także jednak można by tu autostradę ogarnąć. Tutaj bym kolejny, w kolejnym odcinku to sobie jakiś fajny zjazd zrobimy. W kształcie ronda, przypuśćmy gdzieś tutaj. Taki zjazd, taki, takie rondo turbinowe. I to też będzie to fajnie powinno, powinno to fajnie wyglądać. Okej. Okay. Trochę to krzywe, powinienem sobie najpierw to wyrównać. No nie, no to muszę, to, to muszę usunąć i jeszcze raz to ogarnąć. Bo no masakra z tego co wygląda. To jakieś góry, doliny. To jakieś przejazdy górą, dołem, to jest, to jest do, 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 do zrobienia od nowa. Także to sobie poza odcinkiem zrobię. Okej. Okay. I za bardzo teraz nie wiem, chyba tak sobie tutaj zrobimy. I tutaj taką, taką drogę. Ok. I tutaj takie teraz przy takie wjazdy. Bez tego. Może z autostrady to bym sobie te zjazdy zrobił. I w sumie dotąd coś takiego yy, dobrze było. O, no i to taki tutaj taki prosty zjazd, też to dobrze wygląda nawet. Yy, Okej. I lecimy dalej tutaj z drogą. Tutaj sobie już trochę ta droga nierówna, ale to nic. No i tutaj będzie bardzo fajne miasteczko.
Przy tutaj tych, przy tym brzegu sobie damy fajną drogę. To będzie, to powinno bardzo fajnie wyglądać. Okej, moi drodzy, to byłoby no niestety na tyle w tym odcinku. Tutaj trochę nam, trochę nam zeszło przy pomocy, żeby zrobić tą drogę tutaj, żeby zrobić ten zjazd. Trochę też mieliśmy problemy, w ogóle mamy je nadal ze zmarłymi. W kolejnym odcinku postaram się trochę więcej porobić. Między innymi całe tutaj to zabudować. Już tutaj poza odcinkiem może porobię drogi, żeby tu już nie, nie, was nie męczyć. Więc sobie tutaj porobię tylko drogi przy tych nabrzeżach, a resztę sobie już zrobię na odcinku. I od razu poza odcinkiem, jak tylko skończę nagrywać, poprawię ten zjazd z autostrady, który wygląda masakrycznie. Jakieś góry, doliny, krzywo, w ogóle masakra. Więc też go poprawię. I tą drogę może poprawię też, żeby trochę lepiej wyglądała. No i tam coś jeszcze, jakieś takie drobne rzeczy porobię. Ok, więc to byłoby na tyle w tym odcinku. Jeżeli byście chcieli więcej, łapka, komentarz, będzie więcej. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć.